Cześć widzowie! Niemalże od samego początku oglądania serialu Squid Game bardzo zastanawiała mnie jedna rzecz. A mianowicie jak to możliwe, że tak ogromne przedsięwzięcie, z powodu którego od 20 lat bez śladu ginęły corocznie setki osób, uszło uwadze koreańskiej policji i rządu. Oczywiście, jak wiemy, w grę wchodziły ogromne pieniądze, więc na pewno również olbrzymie fundusze były przeznaczane na to, by zachować wszystko w tajemnicy. I zresztą nie bez powodu każdy z VIP-ów czy strażników miał pozostać anonimowy. Niewyobrażalnym natomiast wydaje się, by rodziny uczestników nie zgłaszały ich zaginięć, a policja prowadziła te sprawy tak nieumiejętnie, że nie znalazłaby powtarzających się wskazówek, które doprowadziłyby ją ostatecznie na miejsce rozgrywania zawodów, takich jak chociażby wizytówka z charakterystycznymi symbolami, którą bez najmniejszego problemu znalazł w mieszkaniu swojego brata Hwang. Skoro więc pomimo tego igrzyska przez tyle lat odbywały się bez zakłóceń, to najprawdopodobniej miało to miejsce nie tylko przy wiedzy, ale także pełnym poparciu koreańskiego rządu. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam dowody na to, że zorganizowane przez Ilnama Squid Games były nie tylko jego chorą zachcianką, ale także skrupulatnie przemyślaną strategią poprawienia warunków gospodarczych całego kraju, zaakceptowaną w tajemnicy przez koreański rząd. Zaczynamy! Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, że choć idea Squid Games brzmi absurdalnie do tego stopnia, że zgłaszający to na policję Gi Hun zdaje się w ogóle nie dziwić temu, iż policjanci mu nie uwierzyli, to jednak powtarzające się relacje świadków powinny dać im do myślenia. A czy możliwe jest, by Gi Hun był jedynym uczestnikiem Squid Games, który kiedykolwiek zdecydował się zgłosić to na policję? Przecież nawet w rozgrywkach z roku, który obserwujemy, po pierwszej konkurencji ponad 200 osób zostało na swe własne życzenie zwolnionych do domu, a naturalną reakcją każdego człowieka, który właśnie był świadkiem zorganizowanej śmierci setek osób, jest chyba zgłoszenie czegoś takiego na policję. Co więcej, o zwolnieniu bezpośrednio zadecydował głos Ilnama, czyli głównego organizatora tego przedsięwzięcia. A gdyby Ilnam obawiał się nalotu stróżów prawa, to po pierwsze nie zagłosowałby na tę opcję, a po drugie w ogóle nie dałby graczom możliwości wycofania się z gier. Również w trakcie ucieczki Hwanga przed strażnikami oraz jego bratem widzimy, że część zebranych przez niego materiałów została wysłana do jego przełożonych. Niemniej jednak rok później Gi Hun zauważa, że igrzyska dalej są organizowane, a gracze rekrutowani w dokładnie ten sam sposób w miejscu publicznym. To, że policja nie będzie interweniować w sprawie Squid Games, potwierdzają również słowa lidera, który doganiając swojego brata kwituje jego oświadczenie o wysłaniu materiałów swoim przełożonym krótkim zdaniem o braku przekonania co do tego, by koreańska policja zdecydowała się szybko interweniować w tej sprawie. I tak się zresztą dzieje, bo po postrzeleniu Hwanga przez jego brata gra dalej trwa w najlepsze, aż do zaplanowanego finału.
Dlaczego więc w Korei istniało przyzwolenie na organizowanie tych krwawych zawodów? Cóż, odpowiedzią są oczywiście pieniądze. Bankruci i dłużnicy, spośród których rekrutowano graczy, byli w większości beznadziejnymi przypadkami i szansa na spłacenie przez nich długów była niewielka. Jakkolwiek brutalnie by to nie zabrzmiało, dla społeczeństwa i rządu nie przedstawiali oni już zbyt dużej wartości, natomiast pieniądze Il-Nama, które mogły trafić do rodzin zabitych i posłużyć do spłaty długów w sytuacji, gdyby reszta zrezygnowała z gry, były oszałamiające. Państwo to niestety bezduszna aparatura, która choć teoretycznie powinna cenić i traktować jednakowo każde ludzkie życie, to jednak w rzeczywistości działa zupełnie inaczej. Myślę, że jeśli Il-Nam postawiłby przed rządem wybór pomiędzy zamrożeniem tak ogromnych pieniędzy, a możliwością ponownego wprowadzenia ich do obiegu, poszanowanie ludzkiego życia zeszłoby w tej sytuacji na dalszy plan. Szczególnie, że jak wynika ze śledztwa Hwanga, pierwsze zawody odbyły się w 1988 roku, a więc rok po 19 października 1987 roku, tak zwanym Czarnym Poniedziałku, w którym wskaźnik giełdy nowojorskiej Dow Jones Industrial Average spadł gwałtownie o 508 punktów, czyli 22%, co poskutkowało potężnym pociągnięciem w dół innych indeksów giełdowych na całym świecie, sprawiając, że niektóre światowe giełdy podupadły nawet o połowę. W sytuacji tak ogromnego kryzysu nie powinno więc dziwić, że pieniądze jako karta przetargowa mogły przekonać polityków nawet do szafowania życiem setek ludzi. Il Nam prawdopodobnie dostał więc od rządu przyzwolenie na swoją brutalną zabawę w zamian za spłacenie wobec społeczeństwa długów, które zaciągnęli gracze. Nie chodziło może o bezpośrednie spłacanie ich wierzycieli, ale dzięki Ilnamowi pieniądze te miały wracać do obiegu, co było dla rządu szczególnie istotne w czasach finansowego kryzysu z późnych lat 80., czyli wtedy, gdy Squid Game zaczynało raczkować. A to by oznaczało, że wśród VIP-ów mogli znajdować się nie tylko przedstawiciele świata finansów, ale także i wielkiej polityki, co tłumaczyłoby, dlaczego żelazną zasadą wśród organizatorów Squid Games miała być anonimowość. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dajcie znać, co Wy sądzicie o tym temacie i czy również Waszym zdaniem koreański rząd mógł nieoficjalnie przyzwalać na organizację gier. Wpadajcie też na mój poprzedni materiał o Squid Game, a mianowicie o tym, czy 001 decydując się na udział w grach był wierny ich zasadom, który wyświetlił się właśnie w planszy na ekranie końcowym. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!